Mówią, że z dziećmi nie da się odpocząć. I wiesz co? Coś w tym jest, bo to nie są wakacje, w których leżysz z kawą i patrzysz w niebo. To raczej ciągłe pakowanie, karmienie, bieganie za maluchem i szukanie smoczka, który zniknął trzeci raz w ciągu godziny. Ale mimo tego całego chaosu, te wyjazdy mają w sobie coś, czego nie da się zastąpić. Bo nagle nie ma prania, nie ma zmywania, nie ma codziennych obowiązków. Jesteśmy tylko my, razem. Zmieniamy otoczenie, łapiemy oddech, śmiejemy się z byle czego. A dzieci? One chłoną wszystko. Każdą nową chwilę, każdy wspólny spacer, każdy moment, gdy jesteśmy tylko dla nich. Może nie wracamy bardziej wypoczęci, ale wracamy bardziej razem. I może właśnie o to w tym wszystkim chodzi? A czy dla ciebie wyjazdy z dziećmi to odpoczynek, czy raczej survival? Czy macie tak, że po takich wakacjach wracacie bardziej zmęczeni niż przed? Zobacz nasz najnowszy vlog z Mazur, naszą prawdziwą codzienność w wersji wakacyjnej. Nie idealną, ale prawdziwą. Dzięki za oglądanie i cześć! Wracam do pokoju. Jestem ciekawy, jak dziewczyny. Ojejku, ale ja już prawie tam zasnąłem.